Witam Was na kanale Reptile House. Yy, Dzisiaj Wam opowiem o hodowli tych cudeniek, czyli gekonów orzęsionych. Gekon orzęsiony jest gekonem nadrzewnym, czyli lubi skakać, lubi się wspinać. O, o tym właśnie mówię. Yy, I jest gekonem, który, niby, który jest gekonem nocnym. Yy, Terrarium powinno być pionowe o wymiarach sześćdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści. Yy, I po prostu taki gekon będzie się wspinał. Yy, Ja spryskuję, bo to jest gekon, który lubi wilgoć, ja spryskuję codziennie, yy, rano i wieczorem. Yy, I tyle to jest chyba o terrarium. Ja karmię ją papkami owocowymi. No i czasami dostanie tam jakiegoś świerszcza. Jak taką papkę przyrządzić? Trzeba dać tro- troszkę do miseczki i rozrobić z wodą. Wtedy jest taka y, trochę jak kisiel substancja, ona zgęstnieje i będzie dobra do zjedzenia przez takiego naszego pupila. Ja też daję galaretki dla gekonów orzęsionych i też czasami widzę, jak one sobie to liże. Co zrobić, jeśli na przykład nie chce się Wam sprzątać w terrarium, na przykład przegrzebywać podłoża u, u takich gekonów, żeby na przykład nie, żeby posprzątać kubki, resztki jedzenia i takich rzeczy. No to ja wpuściłem jakieś trzydzieści, czterdzieści może nawet ekipa sprzątająca, czyli izopody. Ja mam Diarikał i Orange. I ja widzę, jak to jest, bo widziałem, jak było bez nich i z nimi. To, to bardzo e, lepsze, lepiej jest po prostu. I to mi bardzo pomaga, bo jeśli na przykład nie mam czasu u niej posprzątać, to, to one robią to za mnie. Ja ją spryskuję właśnie codziennie. I co z takim pupilkiem? Jeśli gdzieś wyjedziemy, to można go zostawić, byleby był miał, byleby miał opiekę. Na przykład jeśli wyjeżdżasz, to na przykład możesz go zostawić komuś, kto się zna, czyli na przykład znajomemu, który też się zna na gekonach. Na przykład jeśli babcia może zostać, to żeby spryskiwała codziennie. Taki gekon może nie jeść przez około miesiąc. Więc jest to gekon wytrzymały. Ważna sprawa, trzeba uważać na ogon naszego pupila, ponieważ jak, jak gekon orzęsiony odrzuci, to u orzęsionych już niestety nie odrastają.
Jest to gekon, który jest spokojny i nie, nie gryzie jakoś chętnie, no ale to też zależy od osobnika. Ja miałem sytuację właśnie, że mnie kilka razy dziabnęła, ale to przez to, przez to, że ściągałem jej wylinkę z pyszczka, bo nie mogła sobie z nim poradzić. I jakoś to wyszło, że... Bo ja, ja miałem kupić ptasznika, ale stwierdziłem, że ptasznik to nie jest jakiś fajny zwierzak, bo na ręce raczej wyciągać nie będę. Więc stwierdziłem, że może gekon kolejny. Mam już dwa lamparcie, no to stwierdziłem, może orzęsiony. No jakoś się złożyło, że tego orzęsionego kupiłem i planuję sobie kupić jeszcze drzewołazy albo węża, na przykład heterodona zachodniego, strzelca egipskiego albo nerodię yy, fasciatę. I moim zdaniem jest to gekon bardzo dobry dla początkujących i bardzo ciekawy, bo można go zawsze wieczorami obserwować, czy na przykład nie chodzi gdzieś po szybie, czy nie wychodzi na przykład z tuby. I bardzo polecam je dla początkujących, więc siema, elo, cześć!